Endermany porwały mi psa i przejmują mój świat w Minecraft. Mam jednak plan. Przechytrzę je i uratuję psiaka. Ale zacznę od spytania się ciebie. Czy subskrybujesz już ten kanał? Bo warto. Ale moje drzwi! Chwila, chwila! Po co ci moje drzwi? Wyskakuj z tego mebla! Ej! Ej, ja rozumiem mojego psa, on jest słodki i kochany, ale... Tym Endermanom chyba naprawdę po prostu zależy na tym, żebym się przeziębił od przeciągu. Leżanka Cyryla jest jeszcze mokra, więc dziady nie mogły go zabrać dawno temu. Nie podoba mi się to wcale, a wcale, ale spokojnie. Mam plan! Jest on dosyć ryzykowny, ale niestety nie mam lepszego. Hej! Ale cegły to mogłeś sobie darować! Musimy działać szybko, póki ten dom jeszcze istnieje. Plan jest ryzykowny, ale nie mam lepszego. Muszę dać się złapać Endermanom i zaprowadzić w to samo miejsce, w które wzięły Cyryla, lecz zrobię to sprytnie i załatwię sobie tajną drogę powrotną. Ej, a z tymi krowami co jest nie tak? Moje krowy! Co się z nimi stało? Gdzie one zniknęły? Ty dziadzie! A! Bo gdziekolwiek znajduje się ta baza Endermanów, które tutaj przybyły, będę mógł z niej wrócić dzięki jednemu prostemu trikowi. Mechanizmowi składającego się z enderperły, mojej toalety. Tak, wiem, to brzmi śmiesznie, ale jest to poważny mechanizm. I czujnika światła, który zastąpi tę dźwignię. W momencie, kiedy nastanie ranek, klapa zostanie zamknięta, a perła, którą tutaj rzucę, będzie zbomblowana do góry i teleportuje mnie z powrotem do domu. Będę musiał tylko znaleźć Daylight Sensor, a jako że jestem ubogi w kwarc, chyba będę musiał go trochę pożyczyć. Na szczęście wiem, gdzie taki znajdę. O proszę, w wiosce na latarence Daylight Sensory, jak się patrzy. Ojej, ile tu jest tych endermanów! Biedni osadnicy im też rozkradają wioskę! Nie martw się, bracie, jesteśmy w tym razem!
Ja tam się cieszę, zabrali mi teściową.
Pff, e, może nie jesteśmy, nie, nie, nie wiem. Po prostu wezmę to, co chcę i stąd zmykam. O, świetnie, kilof zepsuty, ale mamy co potrzebne. O, o...
Masz przechlapane, cwaniaczku.
E, panowie, spokojnie, spokojnie, jakoś się dogadamy. Weźcie kąpiel i przemyślcie to może jeszcze raz. E, super, przepraszam, przepraszam, ja się spieszę, dziękuję bardzo. O nie, oni już zendowali golemy. Zaraz już nie będzie nic po tym świecie, który znam. Komnata tajemnic otwarta, detektor światła w gotowości i kibelek uzbrojony. Aha, perełka lata, dobrze, dobrze. Ej, mój, mój stół! Ej, mój stół, dziadzie! Wracaj z tym! Oddawaj to! Ja to potrzebuję! Jestem magiczny! Ta, magiczny, chciałbym, ale o enchantowaniu mogę już zapomnieć. Cóż, jeśli wiem już jak wrócę, muszę upewnić się, że nie zostanę szybko zauważony. Żeby przechytrzyć Endermany, muszę zacząć wyglądać jak Enderman. Choćby trochę, żeby nie wyróżniać się z tłumu, przefarbuję więc zbrojkę na czarny kolor od stóp do głowy i... A, nie, ten ryjec nikogo nie nabierze.
Przecież na kilometr widać, że nie jestem Endermanem. Będę musiał więc sięgnąć po drastyczniejszy środek. Muszę zdobyć głowę Endermana. Przy okazji pewnie je trochę wkurzę, a wtedy już na pewno porwą mnie tak jak Cyryla. O proszę, tutaj jest nasza niewinna ofiara. Hej, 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 Endermanie. Wcale się na ciebie nie patrzę. Ja tylko chcę ci oderwać łeb. I dziękuję bardzo. Łeb Endermana. Nazywał się Edward. O mój Boże, one mają imiona? To się robi trochę dziwne. Hej, mają też mój stół! Ty dziadzie, myślałeś, że nie poznam? O, masz frajerze, raz na zawsze dostaniesz nauczkę i odechcę ci się włamywać do domów. Masz, do lawy hyc! No.
Ej ty, widziałem to, pójdziesz ze mną.
A? Co? E, ej, puść mnie! Puść mnie, dziadzie!
Nie miotaj się.
O, tak, jesteśmy! Oto paczucha, którą dostałem od LEGO z trzema zestawami klocków z różnych gier. Zobaczmy, który zestaw LEGO dziś złożymy. Ha, wieża Endermana z Minecraft. No dobra, osiemset sześćdziesiąt siedem klocków przede mną, czterdzieści pięć centymetrów. Już na start widzę minifigurki Endermanów i graczy. I wygląda na to, że z tych samych klocków będziemy w stanie zbudować również epicką fortecę, którą teraz nasza dwójka śmiałków musi zdobyć, mierząc się z przerażającymi Endermanami. Klocki LEGO Minecraft to idealne połączenie zabawy w prawdziwym świecie z grą, którą kochamy z ekranów. A ja dziękuję LEGO za zasponsorowanie tego odcinka.
Za kary posiedzisz sobie w zędzonym więzieniu.
O nie, tylko nie to! Tak, wygląda to na klatkę, która znajduje się chyba w więzieniu, które jest położone w endzie. No jakże inaczej. Endermany end, no to ma sens.
Ej, świeżak, a ty za co siedzisz?
O, za odrąbanie głowy i wrzucenie typa do lawy, a ty?
Ja no za niewinność.
A, no, czyli, czyli standardowo, jasne. Ej, słuchaj, bo z tego co widzę, nie mam dachu. Czy, czy mógłbyś mnie, tak wiesz, walnąć, żebym, żeby poleciał do góry?
Jestem pacyfistą, lol.
Jakim pacyfistą? O czym ty mówisz do mnie? Jesteś z wyrolem w więzieniu, tak jak ja!
Daj mi spokój, dobrze mi się siedzi.
O nie, dobra, będę musiał go chyba jakoś trochę podkręcić, sprowokować. Hej, chyba rozumiem, czemu się chowasz w tej skorupie.
Co?
Jesteś brzydki.
Gorzko pożałujesz tych słów.
Tak, tak, dokładnie, no.
Tylko spróbuj jeszcze raz.
Śmiało, śmiało.
A masz!
Ale cię brzydal. Nie dziwię się, że chowasz się w klatce.
Oż ty gamoniu!
O, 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 fantastycznie. No, to nara. Okej, jesteśmy na górze. Teraz tylko w takim razie zakładam głowę Edka. I no, <clears throat> no, no trochę wyglądam z daleka jak Enderman, może. Jeżeli ten plan wypali, to naprawdę zostawcie łapkę w górę. Póki nie będę się zbytnio wychylać, może nikt się nie zorientuje, jednak jeżeli spotkam jakiegoś Endermana tak twarzą w twarz, to raczej nie ma szans, żeby <laughs> się nie zorientował, że nie mam trzech metrów. To jest bardzo szeroki Enderman. E, chyba tak. Nie wiem, czym one się tu odżywiają, ale ewidentnie im to służy. A, szerokimi tortami. No w porządku, może ma urodziny. Wow, gdzie ja jestem? To miejsce jest jakieś ogromne i ewidentnie skrywa dużo tajemnic, jak, jak książki.
A, wow, tu chyba się komuś rozsypał makaron, ale na wszelki wypadek wezmę to coś z sobą. Kto wie, może nam się przydać później. Choć jak to przeczytam, to tego jeszcze nie wiem. A tutaj jakieś machinerie, co to ma być? Do czego im to służy? A tu jeszcze więcej maszyn, co one robią? To jest moja krowa, poznaję ją! To jest Mućka, ale już jest mocno zędzona. Jakieś bloki i trydenty i Matrix. Okej, dobra, to jest jakiś endowy programista, lepiej się odsuńmy. Jednak nigdzie nie ma Cyryla. Ej, Cyryla? Cyryl, tak! Tak, tak, tak! To musi być on! Tu są jakieś klatki, czy tutaj jest Cyryl? Tak! Psiak! Hej, tak, jesteś tutaj! Zaraz cię stąd wypuszczę, tylko...
To znowu ty.
O...
Teraz mi już nie uciekniesz.
Nie? Nie, ja jestem Endermanem! Ej, stój, koleś! Spokojnie! Co, co jest grane?
Pokażę ci coś.
Co, co się dzieje? O, co, co wy mu robicie?
Rozpoczynam proces zędzenia.
Przepraszam bardzo! Co tu się dzieje? Ja, ja nie wiem, co to za pomyłka. Okej, oni go właśnie podnieśli! Co jest grane? On, on lata! Hej!
Proces ukończony.
Wow! Wow! Czyli tak endujecie golemy i krowy?
Niech żyją Endermany.
O... Co? Dobra, to się zrobiło trochę mroczne.
Teraz twoja kolej, ufolutku.
Ej, ej, puść mnie, puść mnie, ty dziadzie!
Do środeczka.
Nic, nic nie rozumiesz, nie możesz mnie zmienić w Endermana, bo jestem w stu procentach prawilniakiem.
Jesteś w sto procentach człowiekiem.
Ech, to była metafora. Nie wiesz, że to jest figura retoryczna, pawianie? O, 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 tak, tak! Jesteśmy z powrotem w naszej małej, skromnej sali tronowej. Jak dobrze! W sam raz. Jeszcze chwila, moment, abyśmy byli w niezłych tarapatach, by nas zędziło jak resztę tych krówek i golemów. Dobra, teraz misja jest prosta. Na pewno te wszystkie endermany będą mnie poszukiwać. Nie mogę dać się złapać, zanim nie będę wiedział, jak wrócić po Cyryla na moich warunkach. Zapewne drugi raz zostanie schwytanym nie zadziała tak dobrze. Co jak co, ale dziady jednak są sprytne. Moją jedyną poszlaką jest ta książka. Tylko jak ja to przeczytam? Na pewno sam sobie nie poradzę. Będę potrzebować pomocy. A ją może znajdę... O, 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 lepiej się chować. Może ją znajdę na przykład na wyspie Wiedźm. Te jędze potrafią nie takie sztuczki jak przeczytanie kilku makaroników. Zazwyczaj unikam tych rejonów, ale ta sytuacja jest jak najbardziej wyjątkowa. Jestem zdesperowany. O nie. O nie! Chwila. Ile one mają oczu? Jeden, dwa, trzy, cztery. Ewidentnie zostały zędzone! Przybyłem już za późno. No pięknie, na pewno nie będą chciały mi pomóc pokonać endermany. One są z nimi razem w drużynie. Och, to oznacza, że jestem sam i muszę znaleźć miejsce do rozczytania tej księgi potajemnie. Muszę dostać się do środka niepostrzeżony. Najlepiej od razu do tej dużej budowli. Tam, z tego co kojarzę, kryje się najwięcej sprzętów, chociaż nigdy nie chciałem tutaj spędzić więcej niż pół sekundy mojego czasu. Udało się dotrzeć do środka, nie ma już odwrotu. To nie był chyba najlepszy pomysł, na jaki wpadłem. Jak one mogą tak żyć? Przecież tu jest gorszy śmietnik niż u mnie na chacie. Brakuje tylko pudełek od pizzy na podłodze. O nie, słyszę, że nie jestem tutaj sam. Na wszelki wypadek zamknę drzwi i Hej, to jest magiczny pulpit! Ewidentnie! Dobra, może uda się na nim rozczytać tę księgę. Tak, mamy i szkiełko. Zobaczmy, co tu napisali. jeden. W razie nagłego wypadku, gdy dostanie się do Endu w sposób konwencjonalny nie jest możliwe, należy udać się do Netheru, do starożytnego posągu, w którym schowany jest portal. Kordy cztery jeden jeden dziewięć siedem. To brzmi jak dobry trop. Należy zachować szczególną ostrożność podczas przebywania w pobliżu serca Endu. Pod żadnym pozorem nie można dopuścić do zalania, gdyż naruszy to ogólną stabilność naszego świata. I ostatnia strona. Czy ktoś widział Edzia? Chciałam mu powiedzieć, że niedługo zostanie ojcem. Dobra, tego nie było. Ja Edzia na pewno nie widziałem. O cholera, czy właściwie otworzyły drzwi? A, tak, tak, ona tam jest. A, dobra, wchodzę do szafy. Jestem bezpieczny. Jest wszystko dobrze.
Kto tutaj grzebał bez pozwolenia?
O nie. O nie.
Jeszcze ciepłe.
O nie, ona ewidentnie wie, że coś jest nie tak.
A ty kto za jeden?
Eee, ja jestem tylko manekinem.
Wychodź stąd.
Naprawdę, ja, ja tylko jestem wieszakiem na ubrania. <laughs> O nie, dobra, gaz do dechy, uciekam stąd.
Natychmiast. Wracaj tu.
Dobra, na pal sześć, le, lecę do przodu po prostu. Mnie tutaj nie było nigdy, co jest grane. Tak, bieganie po tunelach starej wiedźmy to zdecydowanie jest najlepszy sport, mój ulubiony. Oczywiście, że to świetny pomysł. A, okej, nadal mnie gonią, ale... O, jestem, jestem, tak, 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 tak i zawijam stąd, dobra, dziękuję bardzo za gościnę wiedźmy. Mamy kordy, teraz tylko tam się dostać, do Netheru! Skoro te endermany bardzo nie chcą, żeby ktoś przypadkiem nie zalał ich serca endu, wydaje mi się, że to jest dokładnie to, co powinniśmy zrobić. W takim razie zróbmy może jak najwięcej wiaderek wody. Do tego jakiś guzik, którym otworzymy drzwi Cyryla i lecimy prosto do portalu. Let's go! Woda, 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 woda. Wspaniale. Ta kąpiel endermanom może się nie spodobać. Uuu, jesteśmy. W takim razie teraz tylko znajdę odpowiednie koordynaty. Powoli się zbliżamy i ewidentnie coś jest nie tak. To nie jest najzwyklejsza forteca z Netheru. Poza grobowcami, posągami Withera. Powinien być gdzieś tutaj ten cały skubany portal. <gasps> Wow, dobra, to jest ewidentnie to. Przecież to jest potężne. Co to jest? Pomnik Endermana w środku Netheru. Ewidentnie jesteśmy w dobrym miejscu. Aha. Tylko gdzie jest ten portal? Chyba z tyłu jego głowy. Trochę ta misja brzmi na ryzykowną, ale spokojnie, już raz tam byłem, a teraz już przynajmniej wiem, co robię. Jeśli wszystko dobrze zrozumiałem z księgi, po drugiej stronie tego portalu powinna być baza Endermanów. Wiadra w gotowości, guziczek też i rozejrzyjmy się za tym całym sercem Endu. O!
Gdzie my jesteśmy? O, jest tutaj bardzo dużo endermanów. Dobra, dobra, szybka akcja. Gdzie może być to całe serce Endu? O, chyba tam. Tam coś pulsuje? Tak, to musi być to!
Hej kolego, co ty taki krótki?
Krótki? Nie, co? Jestem milutki! O co ci chodzi?
Alarm! To jest intruz!
No, no dobra, chyba go wkurzyłem. O nie, dobra, let's go! Nie, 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 nie! Dobra, wylewam wodę, zalewamy to! Pyk, pyk, nie ma frajerów! Tak, tak! Wszystkie endermany zaczęły obrywać! Dobrze, spadają w dół. Yeah, let's go! Serce Endu całe w wodzie. Yeah! A, Cyryl, w maszynie do zędzenia, piesku! Jesteś wolny! Udało się! Mamy to!